Witam was bardzo serdecznie. Tutaj (GGoku) wraz z moimi przyjaciółmi. Przywitajcie się.
Witam serdecznie, tu doktor Stachu.
Witam, witam, Mr. T-Backface.
Dokładnie mamy trochę większą ekipę niż tylko Marcel. To śmieszne trochę, wiadomo, bo nikt nie chce ze mną grać. Ale to jest najgorsze. Dobra. Dobra, jesteśmy na mapie Dom Matki. Świetna nazwa. Ładna dosyć mapa. Nie grałem, szczerze mówiąc nie grałem, bo mam... No mało grałem w tą grę. W porównaniu do reszty panów. Chociaż z Marcelem nie mam aż takiej przepaści między nami nie ma w godzinach gry.
Goni kogoś. Ze mną też nie ma.
Hunterkę. Czy ona jest tu? Kurna, dostał paletą, co to jest?
Została.
Dobra, może... Do, hak za blisko, niestety. Dobra, wiszę raz.
Okej.
No ja jem dead.
No, Marcel też padł. O, dobra. Czekaj, wyleczyć, chodź.
Ale idziemy stąd. Chodź mnie wlecz, wylecz mnie. Dobra. No, uciekamy.
O nie, dobra. Eluwina chyba ze mną. Nie, nie mój mecz. Dziękuję.
Leci do was.
Memento mori, tu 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 tu.
Uciekaj. Nie, ma Franklina, dobra.
Gdzie on jest?
Kurna!
Otwieraj, otwieraj. Idzie.
Idzie.
Ach! Unik. Placówka medyczna.
Easy, easy.
O, witam, dzień dobry.
Antreska, folol. Najgorsza mapa na nią?
Are you sure?
Jest. To jest killer na daleko. Jak rzuca, nie?
Idę.
A tu nie może nic zrobić.
No zależy, może no, jakiś super noob.
O, siema mordo.
Boże, ale mnie wystraszyłeś, myślałem, że to killer, killer. <laughs>
Ale szkoda, że przy tym generatorze nie można we trzech.
No.
No i ładnie. Możesz sobie naprawić, jak chcesz.
O, idzie, idzie tutaj, do mnie idzie.
Gdy widzisz generatory, jakie używasz.
Kurna, sorry.
Nogi to jest moja, ale nie, dobra.
Run, stary. Starzy bardziej. Dobra, XD.
Tam widzę, że biegnie.
O!
Dobra, chodź, leczmy go.
Siema, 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 dedo.
Halo?
Doktor Stachu cię wyleczy. No i paletko. A, chyba jednak nie.
Dobra, Stachu, wisi widzę. Oj, oj, chyba ja też leżę.
Dedo, doktor Stachu cię uleczy.
A, doktor Stachu, mój bohater. No przecież Stachu... O nie. O nie. Widzę, że jakoś sobą nami idzie.
No i moment. A nie, jednak na hak.
Ma barbę. Kamil do szafki. Dobra, proszę momentu robi.
To?
Dobra, momentu, szukaj hacza.
O, no i się. A.
Niech ona tu przyjdzie, sprawdzi i dopiero wtedy otwieraj. Czekaj.
Dobra, muszę być cicho. Cicho tam, babo.
Kucnij.
Microphone muted.
Dobra, biegnij. Otwierać. No biegnij.
Microphone activated.
Brama się otwiera ile, nie wiem, 20 sekund, nie pamiętam już.
Let's go. Ty, ty, ry, ry. Dawaj, dawaj, dawaj. Ona słyszy, jak otwieram, czy tak?
Jak będzie blisko.
Dawaj, otwieraj. Otwieraj, dawaj. No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Uciekłeś.
Let's go. Ty, ty, ry, ry, ty, ry, ry.